Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siemandero. 6:30 rano. Zatankowany, tarczka spisana, urlopówka wypisana, spakowany, adres wbity. Jestem nawet załadowany. Ale to już pamiętacie pewnie. Wyjeżdżamy. Kurde. Powiem wam, nawet dobrze się wjeżdża i wyjeżdża ode mnie.
Trzymaj się drogi.
Lepiej jak z tamtego na pewno, co miałem załadunek, nie? Ale miejsca nie ma na samochód. O, w końcu w trasie. Kurwa, można sobie odpocząć. Rzepaczek schodzi. Wymyśliłem nową tą. Nową nie sekcję, tylko inaczej to się nazywa. Ach. No i wymyśliłem zasiewy swoje w tym roku, jak będą wyglądały. To jednak wprowadzam chyba jeszcze zaznaczam, ale raczej na pewno chyba tak, jak to się mówi. Zmiany, czyli ma to wyglądać następująco. Na Teksasie ze Żminnym razem owies, po rzepaku na dużym kawałku 8-hektarowym kukurydza, na tych dwóch mniejszych, tam 4 hektary będzie może 4,5 do 5 żyto, a na nadziejach tam, na tych stanowiskach najsłabszych, grykę. Będzie kukurydza, owies, żyto, gryka. I kukurydza. No chyba tak będzie najrozsądniej to zrobić. Bo ewentualnie zamiast gryki to mogę więcej owsa zasiać. Ale wiecie jak to jest. Lepiej czasem zdywersyfikować chyba, co? Jeszcze gdzieś chciałem pszeniczki trochę wpierdolić, ale już nie mam gdzie.
Za bardzo. No ale pszenica u mnie jest chyba nieopłacalna, powiem wam. Różnica jest 200 zł na tonie. Ale ona mi nie sypnie więcej jak żyto, kurwa, te hybrydowe. Żyto po życie, całe życie. Pszenicy rezygnuję. Będzie kukurydza, owies, żyto, gryka.
Witam wszystkich w mordę jeża. Dziś będzie coś niefajnego, bo żeby się do tego dostać, to nie jest tak łatwo. Jeszcze słoma jest w gardzieli. Jak byłby bardzo gorący dzień, a były, to mogłoby to by się nawet podpalić, ale trzeba było być dobrej myśli. Żeby nie było jeszcze tego podajnika. Jeszcze. A jest podajnik, jest utrudniony dostęp i trzeba od razu z drugiej strony łożysko, a z drugiej strony też będzie niefajnie, bo trzeba koła zdjąć. To jest najgorsze. Łożyska to też nie jest dobrze. Tutaj wszystko to trzeba pozdejmować. Zastanawiam się, jak to już tutaj było. Tutaj na te śruby jedna strona odejdzie, druga na tamtym się trzyma. Jest co robić dzisiaj. Mam nadzieję tylko, że na głównym bębnie akurat wszystko, nic z łożysk nie będzie. Ale też można sprawdzić, wiecie. Się trochę porusza, jaki hałas. A dziś trzeba po prostu wszystko to, wiecie, od odrzutnika. Całe. No niestety. Także ja się biorę powoli. Działam, co tutaj mogę. Nie będę jakoś chyba dziś często nagrywał, bo przy tym to zgaduję, że może mnie jakiś szlag trafić. A to nie będzie proste, szybkie i łatwe. To ogólnie mamy. Ale to przychodzi do końca żniw. Także, no cóż, biorę się do pracy.
No jestem już przy Warszawce. Warszawkę właśnie na S2 wjechałem. Żyrardów mam zrzutkę pierwszą. Ogólnie i 6 zrzutek mam. Ale 3 w Żyrardowie. A finalnie kończymy w No, Rokietnica to można powiedzieć Poznań, nie? Jola jest w tym tygodniu jeszcze tylko do środy i jedzie na urlop na 2 tygodnie. A ja jestem ostatni tydzień w trasie, no i przyszło mi ogarnianie biura do końca miesiąca bez Joli. Będzie ciężko, kurwa, to wszystko opanować, ale też się cieszę, że schodzę z ciężarówki. No takie ambiwalentne, cały czas to powtarzam, że jeszcze taką czutkę mam, że 2 tygodnie powinienem przejeździć, ale nawet to, że Jolki nie będzie, to ja nie mógłbym przejeżdżać, musi być ktoś w biurze. No to tak się złożyło dobrze w sumie. Ale musicie mieć świadomość, że ja nie będę tego tak wszystkiego dobrze tak jakby ogarniał jak Jolka z tymi paczkami, z tym wszystkim, kurczę, jest tego troszeczkę i te faktury, wystawianie i wynajem sprzętu i telefony, odbieranie i to wszystko. Także do końca wakacji, jednym słowem, prace w kombinacie będą troszeczkę trwały opornie, można tak powiedzieć, ale gdzieś tam będzie szło do przodu. Młody dzisiaj będzie się zajmował kombajnem, naprawą. Ciekaw jestem, jak mu pójdzie i kiedy mu to się uda zrobić. Ja jeszcze tak sobie nad tymi uprawami myślę, ale chyba myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie, jak w ten sposób rozstrzygnę, bo chciałem na Teksasie kukurydzę siać, ale boję się, bo to są za duże nakłady jednak, a Teksas jest zbyt ryzykownym kawałkiem pola na kukurydzę, bo tam przyjdzie 3 tygodnie bez deszczu i chuj po kukurydzy. A owies to jak to owies, to nawet... No powiedzmy, że nawet tak nie szkoda, kurwa, no w najgorszym przypadku. Ale owies zimowy oczywiście. Załatwiłem sobie. I teraz, kurwa, w końcu siejemy go na 12,5 hektara. Na 6-7 będzie gryka, na 8 kukurydza, na 6 żyto. I to jest cała struktura upraw moja. A, jeszcze tam mam pola. O kurwa, ja zapomniałem. Jeszcze mam w Wierzbówce, tam nie w Wierzbówce, tylko w Brzeźnicy. No to chyba grykę też, bo to będzie ten region nadziei, można powiedzieć. A i łba, no to będzie 7, prawie 8 hektarów gryki, kurwa. To nie mało. No ale jest potencjał w gryce też czasem na takich słabych ziemiach, kurwa. No mógłbym ewentualnie żyto po życie zrobić tam. I też by może nie było kiepsko. Ale chyba lepiej zmianowanie wprowadzić, zwłaszcza że ta gryka troszkę wyciągnie tą glebę, odchwaści się ją z jednoliściennych. No i stanowisko pozostawi lepsze niż po życie. Także moim zdaniem tak.
Tak, jestem właśnie w Żyrardowie już. Godzina 9:30. 3 punkty rozładunku z 6 i reszta już w stronę Poznania. 2 kilometry do pierwszego. Dzwoniłem, pytałem, czy jest miejsce na naczepę. No to coś tam mówią, że jest. Zobaczymy, co to znaczy coś tam jest.
No witam wszystkich serdecznie. Tu mamy drzwi zakończone. Dzisiaj jeszcze troszkę tam podszlifuję, co tam brakuje i będę je składał. A przód udało mi się Grzesia namówić, żeby nie dawać zderzaka, tylko właśnie żebym zrobił taki splitterek. On będzie dzielony ze względu na to, że rejestracja tutaj nisko będzie usadowiona. Tu już mam drugi element, zaraz go podniosę sobie lekko samochód, żeby sięgnąć wkrętarką, porobić dziurki od spodu i skręcić to. Ten już jest zamontowany. No i pokażę Wam na końcu, jak ono będzie wyglądać. Nie wiem, czy dzisiaj przyjdą światełka, bo mają być takie jak te, tylko większe. Takie jak te, tylko większe i większe, płaskie, tak żeby się zmieściły tutaj w ring. Tu ring ma 17 cm, a 17,74 mają tamte światła. Będą trochę większe. Powinny tutaj się ładnie schować. No i trochę lepiej to będzie wyglądać, bo te jednak troszkę za małe, takie przymrużone, bo oczka miała. Ona potrzebuje duże, zdziwione oczy mieć.
Jest godzina, nie wiem która, 11, lewo, prawo, może przed, może po. Tutaj porozbierałem te rzeczy. I mamy taki widok. Ogólnie wiadomo, już ktoś był przede mną, nie ma innej, no, bo nakrętkę w ten sam sposób odkręcał co i ja, czy tam zakręcał. Jeszcze śruby prawdopodobnie podmienił, bo, że wiecie, tu jest mało miejsca. Żeby zdjąć podajnik, to jest też kupa, kupa, kupa czasu. Dlatego najpierw trzeba zdjąć to koło, później to. I ten talerz jest przykręcony do tego na dziesiątki. I żeby tu odkręcić, to z tamtej strony powinna być taka główka, żeby się zaparła i nie można było jej obrócić. Albo ktoś podmienił, albo ja nie wiem, a może tak jest w końcu, ale to wtedy wszystko trzeba robić bez podajnika.
A tutaj jest. I jak ja tu odkręcałem, to i kręciło się z tamtej strony, a z tamtej strony z żadną nasadką, z żadnym śrubokrętem, żadnym kluczem nie da płaskim czy tam oczkowym dojść. No nie ma miejsca, bo to jest jeszcze w głębi tak jakby, no nie ma opcji. To pomijając ten cud, że ja jakoś odkręciłem i tutaj wycinek, przecinak i tak dalej. Okej, to poszło, ale teraz trzeba zdjąć to koło tutaj z wielowpustu. To w ogóle nie jest klin, tylko wpust, no ale i tak każdy nazywa to klin, jakby nie było. I trzeba teraz, wychodzi na to, że trzeba dorobić ściągacz. Dorobię na dwie śruby. Mam nadzieję, że skręcając i wiecie, pobijając, da radę jakoś to zrobić. W ogóle taka ciekawostka od tego tutaj, co napina, wiecie, całe te też obroty, pękła taka jedna rzecz i żeby ją wymienić, to dałoby radę bez ściągania, ale drugą rzecz trzeba podspawać, bo już się sporo wytarła, to żeby to i tak trzeba to zdjąć, żeby tam to zrobić, więc kolejne problemy. Ja tutaj dorabiam jakiś ściągacz, tylko też trzeba, wiecie, jakiś mocny, bo śruby są daleko oddalone i to będzie zginało się, więc no trzeba coś, trzeba jeszcze jechać po śruby mocne do King Metoila, bo zwykłe to ja tylko gwinty popsuję, a i tak będzie ciężko. No i znowu kupa czasu roboty, żeby dorobić ściągacz i to wszystko, ale nie ma innej opcji, no i no niestety.
No, po trzech złamanych marpolach przykręciłem ten drugi splitterek. I co sądzicie? Chyba nawet fajnie to wygląda. Może jeszcze tego troszkę bardziej do dołu dogiąć. No ale to tam kwestia kosmetyki. Chyba fajnie to będzie wyglądać jeszcze. Właśnie kratka jakaś. Znaczek będzie na kratce. I pewnie tutaj jakieś zdobienia jeszcze na grillu. Takie, wiecie, takie łezki na tym. Rejestracja. Ale ja się biorę za montaż, za składanie drzwi z powrotem, żeby można było się nią przejechać. Taka płoza. Nawet chyba nie głupio.
A ja już mam najgorsze za sobą. Teraz jadę na koło Konina. Tam zostawiam 20 paczek. I na Poznań resztę i już mam załadunek od nowej spedycji na Opole gdzieś tam. W stronę Opola. Prześladuje mnie te Opole ostatnio, co?
Dobra, Danielos przywiózł nową tarczę. Wymieniłem, także...
Bob założył, przydał się w końcu do czegoś, a nie tylko opierdziela się grubas jeden.
Kurwa, suchmelcu jeden mały, ty kurde.
Ty kurwo, bierz się do roboty, a nie.
Ty kurwo, ty! No. Założyłem, także mamy już dostępną, kurde, piłę z nową tarczą, także zapraszamy do wynajmowania. Grzesio mówił, że jak masz palić bizona, to żeby chociaż nagrać.
Tak ci głosówkę dał?
Nie no, kurde, kiedyś pamiętam, że ci mówi, że jak masz go spalić, to chociaż nagraj.
A. No to cały czas masz włączoną kamerę, to tam.
No cały czas nie, ale...
A w ogóle tak się nie powinno robić, pamiętajcie.
<laughs> Tak, to tak nie robimy. Jak coś, to tak nie robimy.
Nie, tak to nie. No i tak.
Nie, no mamy o gaśnicę.
Gaz się skończył i ciężko podgrzać tu. I nie wiem, czy pójdzie. Jeszcze się okaże, że będzie trzeba podajnik zdejmować, to dopiero będą jaja.
No, a tu kurde, ten zboża stoją.
Zboża stoją, a tu czasu nie ma.
Załatwiliśmy tlen. A płomień trochę lepszy, ale tylko dymu więcej, a na razie nie chcę, kurde, ruszyć się za cholerę.
Może bizon i nie kosi, ale za to też nie działa.
Odpaliłem na chwilę syrenkę, bo akumulatory już takie słabe były, że nie chciały szybko nawet podnosić. A te nasze prostowniki też są takie sobie. To niech chwilę pochodzi i doładuje. No a ja pójdę Danielowi dalej tam pomagać przy tych łożyskach. Bo kurde, tak się zapiekły, że za cholerę nam nie chce wejść. A to niech sobie pocyka.
Jest godzina 15:16 i oprócz tego, że tutaj to tylko siły coraz są mniejsze, to poza tym nic. Ogólnie tak, tutaj już dużo, co tutaj, no wiecie, to już dawno odkręcone, tutaj takie to jest zrobione i trzyma się tego jak cygan z zasiłku ogólnie. Nie ma opcji, żeby to poszło, wszystko jest poluzowane, grzane wodą i jeszcze trzeba dać temu trochę czasu. Wziąłem się za drugą stronę.
Mamy tutaj już zdjęte całe koło, to wcześniej. Tutaj to wyszło ogólnie ręką. Ogólnie to wiadomo, tu też było zaglądane, bo nawet widać, że to jest koło zmienione. I żeby to koło zdjąć, to po prostu wiecie, trzeba ściągać. Zaraz tam i właśnie dam głosówkę Grzesiowi, żeby kombinować jakiś ściągacz, bo tutaj nie mogę znaleźć takiego dużego. No i trzeba próbować, trochę tu, trochę tu. Od razu zmienimy ten pasek, co tutaj idzie, bo ja drugi raz... Słyszycie? Bo ja tu drugi raz nie będę zaglądał. No i to tak.